Cześć, wracamy do autobusu. Pogodę, jak widać, mamy wymarzoną. Jest w okolicach zera. Coś pada, jakaś mrzaweczka taka. Ale całe szczęście większość robót mamy do zrobienia na zewnątrz. Więc pogodę mamy idealną. Plan na dziś jest taki, żeby w końcu przymocować te zbiorniki, bo ogólnie do wyjazdu zostało nam czternaście dni w dniu dzisiejszym. Mamy siedemnastego listopada. pierwszego grudnia ruszamy, za tydzień w piątek, za dwa tygodnie w piątek. A zbiorniki jak nieprzymocowane były, tak nieprzymocowane są dalej. Także dzisiaj chyba weźmiemy się za te zbiorniki nieszczęsne i ogarniemy front do szafki łazienkowej. Żeby ogarnąć front do szafki łazienkowej, trzeba będzie całą szafkę łazienkową troszkę zwęzić, bo my oczywiście kupiliśmy... Yy, ogólnie to będziemy robić szafkę pod front, a nie front pod szafkę. Ale taki się wczoraj trafił, więc taki będziemy mocować. Więc może na dobry początek będziemy tak odwlekać te zbiorniki i odwlekać. Yy, weźmiemy się za szafkę. No więc tak, szafkę mamy już zdemontowaną. Jak widać, front jest kapeczkę za wysoki. I tu mamy na zero kapeczkę za wąski. Więc szafkę sobie skrócimy o ten wymiar, żeby był. I front delikatnie przytniemy z wysokości. No i powinno być pięknie. A czy będzie? Zaraz się przekonamy. Idziemy sobie gdzieś znaleźć miejsce, gdzie to zrobić i bierzemy się do roboty. No i z przyjemnej roboty to by było na tyle. Następne zajęcia już niestety są na zewnątrz. Trzeba będzie wyjść na ten deszcz, mróz. Wziąć się do roboty za te zbiorniki. Szafka, jak widać, skończona. Chociaż oczywiście nie skończona do końca, bo okazało się, że kupiłem dwa różne zawiasy. Tak to jest, tak szybko, szybko. Ale jak widać, szafeczka prezentuje się całkiem nieźle. Co ciekawe, zostały nam dwa tygodnie do wyjazdu. Jak już wspominałem na początku. Dzisiaj, jak to nagrywam, jest siedemnastego listopad. Za czternaście dni wyjeżdżamy. Wciąż nie przyszły do nas materiał na wykończenie prysznica. Nie wiem, kiedy to dojdzie. Czasu jest niewiele.
Miejmy nadzieję, że niedługo, ale to to, że to przyjdzie, to jeszcze nie zmienia faktu, że trzeba mieć czas to założyć. W każdym razie skończyliśmy chociaż szafeczkę. Przydałaby się jeszcze jakaś szafka na dole, może coś się uda wystrugać. A teraz cóż, pora wyjść na pole. No dobra, mała zmiana planów. Rozpadało się jeszcze bardziej. A przy zerze i deszczu na zewnątrz robi się strasznie nieprzyjemnie, także to spawanie znowuż przełożymy na dzień następny. Myślę, że weźmiemy się za to jutro. Wy to zobaczycie w tym samym odcinku, ale ja dzisiaj tego nie robię. Na dzisiaj mam plan troszkę pobawić się tu elektryką. Kable sobie powyciągać, podłączyć jakieś światełka w środku, bo mamy tutaj niepotrzebne guziki, które były od oświetlenia wnętrza. Ten jeden tylko coś robi. To są światła tutaj w szoferce, że tak powiem. Reszta świateł nie służy, guzików, przepraszam, nie służy absolutnie do niczego, więc wyciągniemy sobie jakieś oświetlenie zewnętrzne dodatkowe. Ale o tym to powoli. No nic, biorę się do roboty. Dam znać, jak coś zrobię.
The next day.
No i co? Miałem dzisiaj spawać. A tu po pierwsze, nawaliło śniegu, więc spawać byłoby ciężko. Po drugie, yy, nie mamy prądu w tej chwili. Można by próbować z przetwornicy, ale trochę szkoda akumulatorów. To jednak spawarka to ciągnie trochę prądu. Szlifierka, żeby to uciąć też. Także wymyśliłem sobie, że zrobimy półkę. Półko szafkę, która zakryje webasto przy łóżku. Ale piła też bez prądu nie chce działać. Także sprzątamy. I na tę chwilę chyba na sprzątaniu się skończy. Aha, może założymy sobie ładowarki do telefonów. Tam takie gniazda U S B w różnych miejscach. Yy, przy jednym łóżku, przy drugim łóżku, no i z przodu, żeby kierowca też widział, co się dzieje, bo jedna jest z woltomierzem. Do roboty!
O, to byś wyniósł do... Chyba że to
Stawiamy do szafy.
Powiedz mi, kto się ściga w ogóle, jeśli chodzi o te teamy rajdowe, bo kto może wziąć udział w rajdzie?
No i dobra, pora na małe podsumowanie tego, co udało się zrobić przez te dwa dni. E, półki to widzieliście chyba poprzednio. Tu mamy jedną ładowareczkę. Tu przy łóżku mamy drugą ładowarkę. Ciemno, już nic nie widać. E, ogólnie udało się trochę, no patrząc na to nie można tego powiedzieć, ale uwierzcie nam na słowo, że udało się trochę posprzątać. W szafkach zaczęliśmy już trochę układać. Tutaj mamy ładowarkę przy kierowcy z woltomierzem od razu, także będę widział, co się dzieje. A przy okazji może uda się pokazać ten obraz z kamery, o którym mówiłem ostatnio. W nocy. No co prawda śniegu nawaliło, ale obraz z kamery wieczorem też jest bardzo dobry. Także kamerę jak na razie polecam jeszcze raz. Ale zobaczymy, jak będzie na dłuższą metę. Kamil pisał, że no nie jest aż tak cudownie z nią. No i co? Na dzisiaj to by było tyle. Niedługo kolejna część zmagań. Także czekajcie. Oglądajcie. No i cóż. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!